Siemano, witajcie, jestem Adamovsky i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jest ze mną adamekgaming 123, witaj serdecznie, jest tutaj Kocisław, to jest Scott Adamka Gaminga, tak?
Dokładnie!
I
Siemano, witajcie! Tutaj adamekgaming i właśnie nazywam tego kota! Za 3, 2, 1, pik!
Wow, a, ej, miałeś już kotka, co się z tamtym kotkiem stało? Ja coś, a, bo dobra, bo to było na Adamowni, tak, na Adamowni.
Masz rację.
Dobra. I czekaj, dzisiaj jest Sylwester, jak już widzicie, więc dzisiaj odpalamy fajerwerki. Adamek Gaming nie widział, co zrobiłem.
Drodzy widzowie, a ja zadałem sobie trud i zrobiłem Adamowskiemu prezent.
Dobra, ja też zrobiłem trudce.
Adamovsky, chodź tu.
Czekaj, byczku, czekaj, czekaj. Bo tutaj, widzowie, jest ten sprzęcior taki.
To my tu mu damy mu to.
Dobra, stary.
O, to tego nie wiedziałem. Ej, typie, zanim jeszcze zaczniemy, to patrz, co zrobiłem z twoją tarczą.
Co jest?
Zobacz. Jakie ma enchanty. Zadałem sobie trud.
Co?
No.
Ja też zadałem trud, robiąc fajerwerki normalnie, nie?
I też zbudowałem portal do Netheru. Bo znalazłem lawapulkę i musiałem wodą i dlatego sobie zrobiłem kilof netherytowy, żeby to szybciej się kopało. Więc no. Więc wszystko git.
Ćwicz.
Jeżeli nasza Wigilia wam się podobała, to wbijajcie na tamten odcinek. Link w opisie. Zostawiajcie łapkę w górę. I być może będą jeszcze... Chyba to jest ostatni odcinek z tego zimowego biomu, co?
No, chyba tak, niestety. No to co, widzowie, ja bym chciał pokazać wam, mój ekwipunek jest przepełniony fajerwerkami,
Fajerwerkami.
Zatrudziłem się po prostu i strasznie dużo czasu mi było na znajdowanie tych rzeczy potrzebnych do tego, typu wiecie, proch i papier, nie? Kurde, ten mnie podbudował. I tak.
Widzowie, jeżeli lubicie ptasie mleczko, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz Adamowice. Jeżeli lubicie ptasie mleczko waniliowe.
<laughs>
Znaczy też. Jeżeli lubicie ptasie mleczko śmietankowe, napiszcie w komentarzu hashtag Adamowice.
Dokładnie i polecam jeszcze zostawić suba dzwoneczkiem, ponieważ 9 subów zostało do 500 na moim kanale, więc kawałek tylko, kawałek.
Będzie potężny specjal. Będzie potężny specjal.
No, będzie potężny i po prostu zapraszam was jeszcze na Discorda, macie link w opisie, zapraszam.
Creeper! Ej, typie, on do mechanizmu się zbliża.
Dobra, stary, co tam za...
Wybuchł. Typie! Zobacz to! Patrz, co Creeper odsłonił!
A!
A nie! No właśnie o tym mówię!
<laughs>
<gasps> Woda! Właśnie to creeper odsłonił.
Jocie.
Czaisz?
O kurde wele. Dobra widzowie, my już tutaj ogarniamy jeszcze siedzonka, żeby po prostu podziwiać te wybuchy i tak dalej. No myślę, że dwa starczą. Dobra. Ponieważ będzie to jeden z niezapomnianych sylwestrów. I ja wam jeszcze, widzowie, życzę, bo nie wiem, czy życzyłem, chyba nie, ale wszystkiego najlepszego w nowym roku, zdrowia, szczęścia, pomyślności, żeby ten rok był jeszcze lepszy niż ten.
Dokładnie!
A, życzy to Adamek Gaming i Adamovsky. Dobra, tu jest siedzenie dla nas. Czekaj, a nie, jeszcze tu, panie. Tu lepiej by było nawet. Pyk.
Szkielet! O! Spalił się. Lecę dobić pająka.
Dobra, i jeszcze mam kilof.
Pajęstwo.
Dobra, walić to, walić to, niszczę to. Dobra, i... No dobra, widzowie, jest już pomału noc się robi, trochę odczekaliśmy. Więc ja już tutaj będę ustawiał te wszystkie fajerwerki. Pyk, tutaj do każdego z tych sobie poustawiam.
To poczekaj.
Dobra, to tutaj mam takie kolorowe fajerwerki z czasem lotu 3. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Dobra, mamy to, stary. Patrz, jak to fajnie wygląda, nie?
Uhuhu.
No to co?
Świetnie.
No to co? Jesteś gotowy?
Odpalamy, drodzy widzowie!
3, 2, 1.
2, 1!
Wow!
Uhuhu!
<laughs> O ja!
Pięknie!
Ale to wygląda fajnie.
Drodzy widzowie, łapy do góry zostawcie!
Yo, czekaj.
Wbijamy 500 subów! No pięknie dosłownie.
Ale to leci.
Stary, przepięknie! Uhuhu!
No. <laughs>
No pięknie!
No. <laughs> Ja nie mogę, nowy rok.
Uhu! Mamy to! I witamy was w 2024 roku!
Dokładnie. O, dobra, już się kończy. Wezmę trochę dla nas jeszcze.
No to weź, to sobie popuszczamy tak, wiesz, ręcznie.
Tak.
Tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Dobra, mam. Mam z 57. Nie, mam ponad stack, stary, to czekaj. Ja nie mogę. Dobra, mam dwa staki. Albo jeszcze patrz. Ta jeszcze poszła. No to co?
Ja mam 26. To co, puszczamy?
Odpinam, odpinam. I czekaj, czekaj, tylko tego szkieleta trzeba zabić i ci dam stack po prostu.
3.
I mamy po staku obaj. O ty kurde, o ty kurde, co to?
I puszczamy ręcznie.
Co to za szkielet jakiś dobry. No to co, ja ci przekazuję jeden stack.
Tak.
To dla ciebie, proszę bardzo. I co, na 3, 4, 3, 2, 1.
I 3, 2, 1.
Łacie, panie.
Uhu! Usiadłem się na śniegu.
Yo.
Ej, patrzcie, na śniegu siedzę.
Ej, pokaż to.
Puszczam!
<laughs> To nieźle, nieźle. Adamek Gaming fajerwerki puszcza. O, ten gościu przyszedł.
Na śniegu!
Jo, ale to fajnie wygląda.
Juhu! W 2024 roku jest godzina aktualnie...
Ja. A! Wybuchłeś prawie.
Ej, jo, wybuchłem! Widzowie, aktualnie jaka jest godzina, Adamovsky?
Jest godzina 24:03, czyli już 2024 rok.
Juhu!
Mamy to.
Udało nam się! Widzowie, zanim jeszcze zakończymy ten odcinek, urządzimy sobie taką krótką pogawędkę o 2023 roku.
Wiecie.
To był rok, w którym założyliśmy Adamowice. To było w marcu, nie Adamovsky?
Oj stary, oj stary.
Tak. Nie, ten. Licząc jeszcze Adamownię.
Adamownia.
Licząc jeszcze Adamownię.
Chodź se usiądź tu.
To widzowie w 2023 roku założyliśmy dwie wioski, wy to czajcie.
No to dobra widzowie, w 2023 roku założyliśmy dwie wioski, tak jak już Adamek Gaming powiedział. I nazywały się one Adamownia oraz Adamowice. Adamowice jesteśmy na tej wiosce co teraz, Adamownia niestety nie żyje. Jeśli chcecie wiedzieć dlaczego i tak dalej, historię Adamowni poznać, to macie playlistę specjalnie w karcie w prawym górnym rogu oraz w opisie macie link do tej playlisty. Wszystkie odcinki Adamowni znajdują się właśnie w tej playliście, więc serdecznie was zapraszam. I stało się to po prostu tak nagle, że... A w sumie nie, macie osobny odcinek na ten temat, więc zapraszam.
Wbijajcie na odcinek Koniec Adamowni. I tak, teraz jesteśmy na Adamowicach. I ja wam powiem, że na Adamowice są chyba lepsze, bo mamy lepsze itemy, to jest oczywiście, nie?
Tak.
Tutaj mamy lepsze itemy, mamy więcej pomysłów na te rzeczy wszystkie, więc myślę, że Adamownia to była taka, no średnia można powiedzieć, ale to będzie w naszej pamięci już zawsze.
No. Niestety.
Nie widzowie, i tak, zenchantowałem Adamowskiemu tarczę, zadałem sobie trud i jeszcze ją naprawiłem, bo była na zużyciu troszeczkę.
Ja, stary, dziękuję, nie?
I widzowie, Adamowice mają chyba... One są dopiero od wakacji, od początku wakacji.
Ej, ty,
Mrozimy, mrozimy!
bez kitu.
Ej, co, nie działa? Mrozimy! Chodź Adamovsky, mrozimy. Ziu!
A, bo ty masz te budki takie, stary, legendarne już.
Mroźny piechur.
Ej, pamiętasz jak wtedy do tego Strongholda?
Do Strongholda! Ale to było na Adamowicach, jak szliśmy do Strongholda, nie?
No. Nie, na Adamowni to było, stary.
Jezu, a tak, to był ostatni odcinek z Adamowni. Przygody w End City.
Chyba, nie, no, to był taki jeden z ostatnich odcinków.
Dokładnie. I tak, widzowie, to była taka pogawędka. Chociaż trochę mi się teraz smutno, smutno zrobiło, jak wspomnieliśmy o Adamowni.
No. No w sumie tak, stary, bo to już jest od wakacji, nawet przed wakacjami ten serwer był.
Już akurat wiemy, że Adamownia rozpoczęła się 7 marca, bo zbroimy się na wielką podróż. Adamovsky wtedy jeszcze przed mutacją miał taki fajny głos, taki dziwny.
A! O Boże, stary, to była jeszcze choroba wtedy.
7 marca to były jego urodziny i zaczęcie Adamowni, a początek...
No.
Rozpoczynamy nowy etap, tak to się nazywało. A początek Adamowic to 4 lipca.
Ej, co jest? Już tak szybko ta... No przecież Adamownia z 7 marca była, co prawda, ale to stary dopiero za 3,5 miesiąca będzie rocznica. Co jest tak szybko?
Ej, co? Niemożliwe! Stary, jak to szybko minęło.
Ja nie mogę. Ach.
Drodzy widzowie, jak to szybko minęło, wy to rozumiecie? Niemożliwe.
No hopie.
Jak chcecie, to możecie napisać w komentarzu znicz Adamownia. Chociaż widzowie, to było przez naszą głupotę, bo my chcieliśmy
Po prostu wersję serwera zmienić, nie?
zobaczyć, jak jest na 1.20.1. Zobaczyć. No i było fajnie, ale jak wróciliśmy, niestety było RIP.
No normalnie, chłopie, patrzę i jesteśmy na innym terenie, nie?
I jak ja zobaczyłem już, że nie ma tego jakby zdjęcia, tylko jest po prostu zwyczajny znaczek Aternosa, to już wiedziałem, że to koniec.
No i jeszcze jak tej dziury nie widziałeś do tego Strongholda, nie?
No! Czekaj, jakiej dziury?
Że była taka stary, było tam jakieś miejsce, nie? I jest ten blok i tak kopaliśmy tak cały czas w dół, to było aż do Strongholda.
A no tak. Ej, widzowie! Wiecie, co jest, widzowie? Tutaj wklejamy wam teraz moment, jak byliśmy jeszcze na Adamowni, a ja popchnąłem Adamowskiego i spadł. Więc teraz macie ten moment. Tylko jak my tam zejdziemy? Ej, dobra, kop się tutaj.
A! Żyję! <laughs>
O Jezu, przepraszam! A czy ja przeżyję? Też przeżyłem. To by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. A jak wam się podobał, to co macie zrobić?
Łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem.
Standardowo łapeczka w górę. Standardowo łapeczka w górę i subskrypcja Adamowskiego kanału oczywiście z dzwoneczkiem. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia i cześć.
Cześć!